Dzień dobry, kochani widzowie.
Tak, witamy Was bardzo serdecznie. E, dzisiaj nagramy taki filmik, w którym ja będę zadawała Lili różne pytania dotyczące e, przyjaźni. Lila nie zna tych pytań, nie wie, o co ją zapytam. Ja sama nie wiem, co ona odpowie. E, przypomnijmy może, że Lila ma prawie e, pięć lat.
M cztery i pół.
No dobra, niech będzie cztery i pół. No to kochani, zaczynamy od pierwszego pytania. Liluniu, powiedz mamuni, co to jest według ciebie przyjaźń?
Przyjaźń to, że lubię cię, że kocham cię, że bawię się z tobą.
Mhm, coś jeszcze?
Tak. Że przytulam cię, że całuję cię, że pomagam ci.
O, to prawda. Zgadzam się z tobą. Przyjaźń to wsparcie.
I jeszcze mam coś, że dzielisz się zabawkami. Musisz zrobić i musisz się podzielić, jak, jak ona będzie miała wszystkie i podzieli się z nią zabawkami, a ona będzie miała najwięcej, no to, no to ona będzie miała trzy i ja będę miała trzy.
O to chodzi, żeby było po, ru.
No.
Tak. No dobrze, kochanie. Mam następne do ciebie pytanie. Czy warto mieć przyjaciela?
Tak.
No ale dlaczego?
Dlatego, że możesz się bawić nim, możesz być na niego dobry, możesz dostać pieniążki od niego. No to warto mieć przyjaciela. Bo ja mam dwie przyjaciółki. A ta przyjaciółka nie chce się ze mną bawić, jak ja chcę. Ona nie jest równo. Ona musi się ze mną bawić. To wszystko.
To wszystko na to pytanie. Okej. No to, kochanie, przejdziemy do e, kolejnego pytania dotyczącego przyjaźni. A powiedz mi jeszcze, czy ty lubisz, <clears throat> czy ty lubisz odpowiadać na pytania, które ci zadaje mama?
Tak.
Czy lepiej, żeby twoim przyjacielem był chłopiec, dziewczynka? Czy nie ma to znaczenia, czy to chłopiec, czy dziewczynka? Jak ty to czujesz?
Nie ma to znaczenia.
Tak?
Po prostu zabawy z nimi.
A dla... A masz jakiegoś przyjaciela?
Dwie przyjaciółki.
A przyjaciela, chłopca?
Nie.
Nie, nie masz przyjaciela chłopca?
Nie, bo chłopcy mnie denerwują.
Tak? A czemu?
Bo, bo chłopcy, bo Tyla to jest chłopiec i ona se chwali. Ona se chwali, dlatego nie lubię tych chłopaków.
Mhm, rozumiem.
Ale chłopaki czasem ładnie wyglądają. Rozmawialiśmy, kto se, kto se ożeni. I ja powiedziałam mojej zgole chłopaka. I on powiedział nie.
<laughs> No to niezły numer. No dobrze, to przejdźmy do następnego pytania. Posłuchaj uważnie. Czy według ciebie przyjaciel powinien nas wspierać, kiedy robimy coś złego?
Nie.
Dlaczego?
Bo on był niegrzeczny i to go denerwuje i on płacze przez niego.
Mhm. Powiedz mamuni.
Ja nie wspieram moją przyjaciółkę, bo ona na mnie nie jest niefajna.
No to co to za przyjaźń?
Ta przyjaźń jest, że to jest Tavi i ona jest na mnie bardzo niegrzeczna, więc nie chcę z nią zabawić.
Ciężka. Czyli nie będzie nic z tej przyjaźni.
Tylko lubię Karę, bo ona dużo mnie lubi. Bo dała mi kartkę.
No dobrze.
A teraz Kara jest dobra na mnie, ale Tavi to już nie jest. Nie chcę być ją przyjaciółką, bo ona mnie nie wspiera nawet.
Okej. No wiem, czasami tak jest. Posłuchaj dalej. <clears throat> Czy przyjaciela można oszukiwać?
Nie. Nie. <laughs> Mama, nie!
Nie wolno oszukiwać przyjaciela? Dlaczego?
Dlatego, że, że, że kłamstwo to jest niedobrze. Że jakbym ja powiedziała, mam na sobie ciasteczka i on, i tamta by powiedziała, dasz mi je, a ja bym powiedziała, nie mam ciasteczek. I wtedy nie można chwalić się, bo wtedy ona myśli, że masz ciasteczka.
Mhm.
Bo jak ja naprawdę powiedziałam, że mam ptaka mleka i pokazałam, no to to nie było kłamstwo, bo trzeba pokazać.
Mhm. Mhm.
Bo to jest ważne.
Rozumiem.
Bo wtedy oni nie będą wspierać żadnych, nie będzie nic z przyjaźnią.
Nic z tego nie wyjdzie.
Nie.
No dobrze. A ilu masz przyjaciół?
Cały nie jest moją przyjaciółką Lili. Dwie przyjaciółki.
A powiedz mi, Lila, czy mama może być przyjaciółką?
Tak. Może.
A dlaczego?
Bo wtedy będziesz mogła się fajnie bawić, będziesz mogła robić dla wszystkich jedzonko, będziesz mogła mieć birthday, będziesz mogła mieć przyjęcie i będziesz mogła się fajnie bawić na przyjęciu. Mama ma okulary. Jak nic nie widzi, no to nie może mieć przyjaciółki, jak nic nie widzi. Chce do niej pójść, a nic nie widzi.
Okej, Lileczko, mama ma następne do ciebie pytanie. Powiedz mi, jak powinno się traktować przyjaciela?
Dobrze.
Czyli jak?
Że nie można się bić, nie można się kłócić, trzeba się dzielić.
Lila, czy przyjaciel powinien cię słuchać?
Tak.
Tak, powinien cię słuchać przyjaciel. Dlaczego?
Bo jakby chciała się bawić jej grę, a się nie słuchasz, to wtedy ona nie będzie znowu powiedziała, bo ona nie słuchała. Ona chce się to bawić, ale nie słucha. Dlatego trzeba się słuchać. Tutaj by była moja przyjaciółka. Ja bym powiedziała, że chcę z tą grę się bawić, a ona by powiedziała i ona by pisała. No to wtedy nie będę jej opowiadała, bo ona jest bardzo denerwująca. Nie będę jej opowiadała. Nie będę się z nią bawiła, bo ona w ogóle mnie nie słucha.
Czyli przyjaciel powinien cię, zdecydowanie powinien cię słuchać.
Tak. Bo jak ja muszę zasłuchać mamy i mama powie, skarbie, możesz mi wyrzucić kubek?
Mhm.
A ona powie nie. Dlatego trzeba się słuchać.
Okej, no to jeszcze teraz odwrotne mam pytanie. Czy ty powinnaś się słuchać przyjaciela? Bo ustaliłyśmy, że przyjaciel musi się słuchać ciebie, a czy ty powinnaś się słuchać swojego przyjaciela?
Tak.
Mhm, czyli to działa w dwie strony. Musicie oboje się z siebie słuchać, tak?
Bo jakby kochała kogoś, nie chcę być ją przyjaciółką, bo ona mnie uderzyła. Spadłam przez nią w nocy. Dlatego trzeba się słuchać.
Rozumiem. Mhm. Okej.
Bo ona dużo razy powiedziała, nie rób nic złego, a ona zrobiła. No to nie można się kłócić.
Dobrze. Słuchaj, Lila. Przedostatnie pytanie. Czy dałabyś przyjacielowi albo przyjaciółce cukierka, jeśli miałabyś tylko jednego?
Nie. Bo trzeba się dzielić.
No tak.
Tyle samo.
No ale masz jednego cukierka, a jest was dwoje.
Ja wiem, ja wiem.
Ty i przyjaciel. I co zrobisz z tym cukierkiem? Dasz przyjacielowi czy nie?
Dam na pół.
Przedzielisz go, tak?
Tak, żeby było tyle samo. I zjemy razem.
Super. No to jesteś dobrym przyjacielem, myślę, wiesz? Czy ty jesteś dobrym przyjacielem?
Tak.
Dlaczego ty jesteś dobrą przyjaciółką?
Bo się dzielę, nie biję się. I jak chce się bawić Tabi, a Tabi mówi nie, no to ona robi niedobrze.
Ale dlaczego ty jesteś dobrym przyjacielem? Co ty takiego super robisz?
Robię. Jestem dobrym przyjacielem, bo wspieram
Bo wspierasz kogo? Usiądź, skarbuniu.
mojego, mojego przyjaciela Tabi.
Powiedz to jeszcze raz, jak siedzisz.
Mojego przyjaciela jak Tabi. <laughs>
I dlaczego jesteś dobrym przyjacielem jeszcze?
Bo kocham ludzi. Tylko że nie lubię, jak ktoś nie, nie wspiera albo nie chce się ze mną bawić. Dużo razy nikt nie chce się ze mną bawić outside. Dużo razy. Nie mogę się bawić nawet. Bo nikt nie chce się ze mną bawić. Tylko przyjaciółki mi... Tabi mnie nie wspiera i nie lubi. Kara mnie wspiera i lubi. Jak ja powiedziałam, że dam Tabi sweet, powiedziałam, że dam koleżance cukierek, a ona jest na mnie niegrzeczna. Dzielę, podzieliłam się z moją przyjaciółką cukierkiem, a ona dalej jest na mnie niegrzeczna. Ona się nie dzieli nawet.
Lila się teraz z wami pożegna.
O, papa. <laughs> Taką małą małą zrobię. Do widzenia, lala.
Okej. To wszystko, tak?
Pa!
Kciuk.
Tak, <laughs> w górę.